Siema koniary, lecimy w kolejny odcinek. Dzisiaj się pakujemy Paulę, ja się będę pakować, jak wrócę do domu, bo byłam aktualnie u niej na nocce, więc.
W sensie głównie to będą rzeczy, które będzie tam dużo kosmetyków. Zaczynamy od kosmetyczki takiej.
Taka ładna, różowa.
Najpierw taką kredkę do brwi. A, i plus do tej kosmetyczki jutro albo pojutrze dojdzie tutaj szampon, woda lamelarna i odżywka.
Tak.
Taka konturówka z Max and More, bo czemuż by?
Nie.
Grzebień.
Przyda się.
Ten rozświetlacz. Ja go nie używam praktycznie, ale będzie nam potrzebny do zrobienia kilku rzeczy. Następną rzeczą <clears throat> będzie taki pisak do piekła. Taka konturówka, wezmę ją na wszelki wypadek, jakby moja się, nie wiem, coś się z nią stało, ale nie mamy taki eyeliner. I jeszcze taki. Na wykończeniu już jest ten, ale jeszcze ten żyje. Następną mamy taką pomadkę z Eweliny Kosmetycznej. Następnie mamy taki pędzelek skośny. Pędzelek do różu. Jeszcze mamy taką pomadkę. Następnie mamy rozświetlacz. Ten taki, on jest mój ulubiony.
Ogólnie obydwie jesteśmy jeszcze delikatnie przeziębione i leczymy się do końca, żeby na obozie być zdrowiutkie.
Następną mamy taką maskarę z Miss Sporty. Taka maskara, ona jest nie wiem skąd, o, z Eweliny Kosmetycznej. Taka paletka cieni.
Wiadomo. Taka.
Wax and More. Mamy korektor z Miss Sporty. Następną mamy Beauty Blender, gąbeczka, jak to woli. To jest taki eyeliner z magnesem do rzęs sztucznych. Ale mamy rzęsy takie.
One są nam potrzebne do projektu.
Jest ta zakrętka, przez którą tutaj była. Rozświetlacz z Max and More. On jest... <clears throat> To jest do, nie wiem czy, bo to było w zestawie do ust, więc tego nie kupicie osobno. Mam jeszcze podkład jako jest BB kremem. I taka szmina, ona jest mega fajna, też była w tym zestawie razem z tym rozświetlaczem. To jest moja jedna z ulubieńszych takich szminek rysowanych. I jeszcze taka pomadka. Ona z czasem jakby robi się taka naturalniejsza. A tak jedna z ostatniejszych rzeczy to jest puder z Max and More.
Ogólnie akurat jak włączyłam nagrywanie, to zepsuł się zamek. Szybki znicz w komentarzach.
No, tak. I to zapakuję tutaj, aby już nie zajmować sobie tutaj miejsca.
No oczywiście, a zmieści się, więc. No, no.
Jest idealnie. Są kilka rzeczy do naszego tajnego projektu i następnie mamy takie gwiazdki. Mamy jeszcze taki krem do rąk i taki serum do ust.
Dokładnie. Serum do ust. Ode mnie na urodzinki dostała, więc super moc.
Tak, wczoraj jakby otwierałam tą paczkę i ona serio smakuje i pachnie miodem.
Tak, bo niestety.
I mamy na sobie taką maseczkę.
No, fajnie.
To jest moja ulubiona.
Też ode mnie. O!
Tak. To jest moja ulubiona maseczka. Następnie mamy końcówkę mojego flafa dosłownie. Kupiłam ją chyba rok temu. Takie mam jeszcze serum.
Dokładnie.
Też od niej. Też mam całą kosmetyczkę, jeżeli chodzi o kosmetyczkę taką do pielęgnacji, takie, no to
Kosmetyki w ogóle. Później jeszcze będą szampony, ale już w osobnych rzeczach. Jakby jutro pewnie to będzie spakowane, więc.
O Jezus. Tak się prezentuje jest nasz W sensie, no tutaj, ale tutaj już nie byłoby miejsca, a jest tak i się mieści.
Nie zmieściło już trochę dalej, już. Idealnie.
Nawet się zapina.
No, dzięki.
Nie biorę dzieckich koszulek, dlatego że po prostu, no właśnie, i niepotrzebne i no, wygodniej będzie.
I tak będzie mniej bluzy i w ogóle.
Więc mamy takie wytrzyski oto. Duże są, bo wziąłem trochę większy rozmiar, więc je teraz sobie złożymy. I odłożymy tutaj na bok. Następną rzeczą są buciki. One są nowe, bo musiałam kupić w końcu nowe. Tak samo te czapki są nowe, nieużywane jeszcze. Na koniu jeszcze w nich nie siedziałam. Tak samo drugi bucik. Tylko 300 zł, kochane. Nie, to kosztowało chyba 79. Więc spoko cena.
GoPro, w którym będziecie mieli nagrywane Tereny zjazd.
Tereny. Bo w ręce trochę niebezpiecznie, zwłaszcza że nasze konie, które są naszymi ukochanymi, lubią się obydwie płożyć w tym samym momencie. W wakacje obydwie spadłyśmy w tym samym momencie.
W jednym momencie.
W sensie jakby Paulinka spadła i mój koń, Gracja, w sensie mój, no koń, na którym jechałam, zesrał się, obsrał się, jak ona jakby zobaczyła, że afera się przestraszyła. I też się przestraszyła, bo wjechaliśmy w takie straszne krzakuny.
No, wjechaliśmy w takie straszne krzakuny i ja jechałam na głową jakby oczami patrzyłam na głąb konia, dlatego bo nie chciałam mieć poharatanej twarzy, a zrobiłam to.
I spadłyśmy. No wiele osób z naszego terenu miała, trener też miał bardzo poharataną twarz od tych gałęzi.
No, mam nawet filmik, jak ja spadłam. W sensie tam tylko widać, jak już ja leżę, jak koń jedzie sam. Nie widać dokładnie, bo nasza kochana przyjaciółeczka <laughs> tak, nagrała.
Spróbujemy wam wstawić tutaj urywek w tym momencie.
Biorę jeszcze takie bryczesy, one są mniejsze, ale je biorę tak na wszelki wypadek, jakby coś się z tym stało lub były już zbyt brudne.
No właśnie, dokładnie.
Więc składamy.
Będziemy miały dwie jazdy dziennie, ale niestety skrócili nam obóz i to jest bardzo smutne.
Tak.
O 3 dni nam skrócili obóz.
No. On już jest na mnie trochę przymały, więc niedługo muszę sobie kupić nowy, tylko taki, tylko że nowy rozmiar. Jestem bardzo związana z tym kaskiem. On już jest na mnie jest trochę za duży, za mały.
Za
Nie wiem,
Tam jeszcze wypadła jedna szczota.
nie będę tego pokazywać.
No ale tu jest odżywka, jakiś grzebień, szczotka do grzywy, miękka, twarda, wszystkie.
Twarda. Tak. I kapustka. Więc jeżeli chodzi o branie końskich rzeczy na obóz, to te. Tylko te. I wstawiamy wam zdjęcie, jak jesteśmy na koniach razem z Oliwią.
Dokładnie.
Dobra. Dobra, ta torba będzie osobno przyczepiona do walizki i ogólnie do torby ją przyczepię. Ale najpierw pakujemy termo i bryczesy te mniejsze. Dobra. Statyw. I tak, ja biorę statyw, którym teraz nagrywa Oliwia, a Oliwia...
A ja biorę swój tak w razie czego, bo ja mam jeszcze taki z lampeczką, więc jak będzie ciemno, to mamy lampkę.
Tak, bo będziemy nagrywać z dwóch ujęć jakby. Że ja będę nagrywać na przykład jak ja szykuję konia lub coś takiego, a Oliwia jak i po prostu kręcimy to i wstawiamy wam razem.
No. No.
Także. Dobra, więc tutaj mi się zmieściły wszystkie rzeczy oprócz tego, tego i tego. W sumie to było tyle, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Jeszcze będzie, wiadomo, ładowarka, jakiś te.
Oczywiście, ale teraz to jeszcze musimy załadować, to w środę spakujemy.
Tak. W środę rano. Tak wygląda mój plecaczek.
Dziękujemy z końskiej strony.